Zgodnie z wieloletnią tradycją w pierwszych dniach Nowego Roku odbyło się uroczyste spotkanie przyjaciół gminy Mykanów, będące okazją do podsumowań, podziękowań czy też zdradzenia planów na najbliższą przyszłość. W wydarzeniu udział wzięły między innymi osoby związane z oświatą, sportem, kulturą, zdrowiem czy strażami pożarnymi. Nie zabrakło też przedsiębiorców. Gospodarzem spotkania był wójt Dariusz Pomada.
Jaki był rok w gminie Mykanów? Uważam, że dobry. No może nie aż tak dobry jak rok poprzedni, gdzie zamykaliśmy inwestycje, kończyliśmy wiele zadań, ale ten rok był takim okresem przejściowym, trochę przygotowawczym do tego, co ma nastąpić w roku dwa tysiące dwudziestym. W dziewiętnastym robiliśmy projekty, przygotowywaliśmy też przetargi. No, poszedł największy przetarg na, na oczyszczalnię, to bardzo duże wyzwanie dla gminy, to dwadzieścia milionów złotych wydatków. Budujemy salę gimnastyczną z przedszkolem w Radostkowie, budujemy kanalizację w kolonii Wierzchowisko. To są te główne inwestycje.
W minionym roku w gminie Mykanów zrealizowano też szereg mniejszych inwestycji, zorganizowano też sporo wydarzeń kulturalnych i społecznych. Wiele z nich przypomniano na filmie przygotowanym przez Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Mykanowie. Samorządowcy podkreślali jednak, że sukcesy okupione są sporym wysiłkiem, bowiem praca na rzecz małej ojczyzny niesie z sobą cały szereg wyzwań.
Wydatki rosną, one są związane generalnie z oświatą. Budżet państwa nie do końca pokrywa funkcjonowanie oświaty. Gmina z własnych środków dzisiaj już dość znaczące pieniądze, ponieważ jest to kilka milionów złotych, przekazuje na wsparcie funkcjonowania oświaty.
Każdego roku sporą część budżetu pochłaniają inwestycje drogowe. Nie inaczej też było w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Do najważniejszych zadań należą bez wątpienia te zrealizowane dzięki współpracy Mykanowskiego Urzędu Gminy z Częstochowskim Starostwem Powiatowym.
Gmina Mykanów zawsze była liderem, jeśli chodzi o partycypację, jeśli chodzi o budowę dróg powiatowych. Było tak w latach ostatnich, było tak w roku poprzednim i będzie tak w latach następnych, ponieważ mamy wspólną inwestycję w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, w ramach tutaj trzech gmin, ale pewnie będą też dalsze, bo takie plany są, więc na pewno drogi, na pewno scalenia w obrębie dwóch wiosek, Lubojenka, Lubojna i wiele wspólnych imprez takich partnerskich z taką czołową imprezą, jaka jest konkurs pieśni patriotycznej, co roku przeprowadzany w Lubojnie. Taka sztandarowa forma współpracy.
Wśród gości spotkania noworocznego znalazł się Zdzisław Wolski, obecnie poseł na Sejm Rzeczpospolitej, wcześniej wielokrotnie reprezentujący Częstochowę między innymi jako przewodniczący Rady Miasta w inicjatywach realizowanych przez miasto wspólnie z Mykanowem.
Mykanów jest dla Częstochowy dobrym sąsiadem. Zawsze jak mamy wspólne sprawy, czasami nawet zdarzające się trochę konfliktowe, zawsze je przy wspólnym stole rozwiązywaliśmy, realizowaliśmy wiele wspólnych przedsięwzięć jako subregion północny. Mykanów jest gminą bardzo dobrą, prężną, ważną również dla Częstochowy.
Spotkanie noworoczne to okazja zarówno do podsumowań, jak i życzeń dotyczących przyszłości. Uczestnicy wydarzenia mieli okazję usłyszeć je między innymi z ust poseł Lidii Burzyńskiej.
Dla tej małej ojczyzny, w której jestem, aby był rokiem obfitującym, no, przede wszystkim w osiąganie zamierzonych celów, bo każda, e, każda rzecz, każde zamierzenie, które będzie spotykało przyjaciół po drodze, zakończy się sukcesem. Wszystkiego dobrego.
Co roku organizatorzy spotkania przygotowują dla uczestników niespodziankę. Tym razem był nią występ kabareciarza Krzysztofa Respondka, który spotkał się z bardzo przychylnym przyjęciem. Jak się okazuje, Mykanów nie był dla artysty miejscem nieznanym.
Mykanów to jest jedna z najbardziej, jedno z najbardziej znanych miast w tym kraju. A teraz jeszcze jak autostradę budują i tutaj zawsze człowiek pierwszy raz przeklina w Mykanowie. Bo tu się pięknie już jedzie i tu potem zawsze jest ten pierwszy korek. Ale tak na poważnie. Wielokrotnie przejeżdżałem przez Mykanów, niestety przejeżdżałem do momentu, kiedy zaproponowano mi otwarcie pięknego nowego serwisu Scanii i wtedy pierwsza raz moja noga stanęła na tej ziemi mykanowskiej. No i popatrzcie, jak niewiele czasu minęło, że po raz drugi stoję drugą nogą na tej ziemi mykanowskiej, czyli na już drugiej imprezie, w krótkim czasie. Bardzo się cieszę, jak najwięcej, żeby było występów w Mykanowie, bo mam tutaj bardzo fajny dojazd, godzinka drogi, no i, i fajne w ogóle, fajna okolica.
W trakcie spotkania wójt Dariusz Pomada stwierdził, że ubiegłoroczny bilans podsumowujący to, co wydarzyło się w gminie, jest imponujący i dosłownie dodaje mu skrzydeł, co dobrze wróży także na rok bieżący i kolejne lata.